Właśnie dostałem kolejną paczkę z płytami. Zobaczmy, co w niej było. D. Zobaczę, jak mi się to odpakować to. Cześć, witam was w kolejnym unboxingu i dzisiaj pokażę wam te, które ja dostałem dzisiaj. Lecimy. Pierwsza nazywa się Rozpykana kolekcja Kucyki ze Wzgórza. Płyta zawiera pomocna dłoń, obrazy, wycieczka urodzinową, przyjęcie, cyrkowe sztuczki, łakomczuch, przyjęcie w ogrodzie, przesyłka, zawody, kusy na diecie, porwanie, kusyk, zagubieni Altaj i sektów, pyszne jabłka. Zasagania 14,0 minut. I tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę. D'Artagnan i Muszkieterowie, część pierwsza, podróż D'Artagnana z dubbingiem autorskim. Płyta zawiera D'Artagnan Złoty, Podróż D'Artagnana oraz D'Artagnan Kawaler z wąsikiem, Miasto Marzeń, Trzej Niepokonani Muszkieterowie, Monsieur de Treville, dowódca muszkieterów, pojedynek D'Artagnana. D'Artagnan jest rezolutnym młodzieńcem i dzielnym muszkieterem. Wraz z niestraconym Athosem, Portosem i Armastem tworzą drużynę nie do pokonania, służąc królowi Francji w najtrudniejszych momentach. Wysłają dewizję jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Czas nagrania 12,0 minut. I tutaj jest płyta.
Mamy kolejną płytę. Nazywa się ona Traktor Tom Nowy Pojazd. Płyta zawiera nowy pojazd oraz nowa sztuczka, ratownik maluszek, Wrąkaj, potwory, Sieniece kłopoty i oaza spokoju. Czas nagrania około 67 minut. I tutaj jest płyta. Jeszcze dostałem z podwórka Tajna Misja. Też jest dubbing autorski. Płyta zawiera Tajna Misja oraz Wyścig do Wieży Mocy, Tańczymy Polkę, Żabusia, Hipcia, Kanguś, Łosiek, Binguś, Wesoła Piątka Przedszkolaków i Podwórko to miejsce wspólnych i zabaw i początek niesamowitych podróży. Dzięki swojej ogromnej wyobraźni i pomysłowości malcy przeniosą się w świat fantastycznych przygód. Każde opowiadanie rozwija wyobraźnię oraz zachęca do wspólnej i wesołej zabawy. Czas nagrania około 69 minut. I tutaj jest płyta. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.